W szkole zmuszenie dzieci do biegania jest sprawą bardzo trudną. Na szczęście lepiej jest z dorosłymi. Bieganie stało się bardzo modne, a potwierdza to ilość osób biegających codziennie na Jasnych Błoniach czy w innych częściach miasta. Wiele osób postanowiło sprawdzić swoje umiejętności podczas 35. szczecińskiego maratonu Gryfa.
Rekord frekwencji na pewno, jak i również rekordowa pod tym względem, że wprowadziliśmy bardzo dużo nowości, czyli mamy bieg na 10 km, jak również półmaraton na rolkach.
Tegoroczna ilość startujących osób to ponad 2000. Dla porównania dekadę temu ta liczba nie przekraczała 300 osób. To pokazuje, jak bardzo Szczecin zakochał się w tym sporcie. Półmaraton to wydarzenie o dużym prestiżu, które co roku gromadzi zarówno mieszkańców naszego miasta, jak i gości, którzy chcą zmierzyć się z 21-kilometrową trasą wiodącą przez ścisłe centrum miasta.
Tutaj startują zawodowcy, jak i amatorzy, także na pewno te dwie grupy różnie się przygotowują, ale na pewno jest grupa ludzi większa, która przygotowuje się do naszego biegu już tam kilka miesięcy, ale są na pewno również biegacze, którzy startują bezpośrednio tak z marszu, można powiedzieć, którzy zapisały się w ostatnim tygodniu.
Bieg wystartował spod magistratu, a doprowadził na Wały Chrobrego. Pierwszy bieg to tak zwana dziesiątka, czyli 10 km. Ci bardziej wytrzymali musieli zrobić sobie jeszcze drugie kółko. Większość uczestników zdecydowało się na trasę 21-kilometrową, jednak nie każdy ją ukończył. Piotr Dykiert, dyrektor Wydziału Sportu Szczecińskiego Urzędu Miasta, aktywnością mieszkańców był zachwycony.
Fantastycznie, jestem bardzo zadowolony z tego, że dobiegłem do mety, ale również z czasu i z atmosfery, jaka była na trasie. Myślę, że wszyscy, którzy wystartowali, mogą czuć satysfakcję. Jeszcze nie wszyscy dobiegli do mety, ale jestem przekonany, że ci, którzy ukończą bieg, to dla nikogo to chyba nie był wyścig, ale ci, którzy ukończą bieg, będą przeszczęśliwi.
Co ciekawe, wiele osób biegło z intencjami lub by zwrócić uwagę na jakiś społeczny problem. W półmaratonie wzięła udział grupa ponad 50 żołnierzy 12. Dywizji Zmechanizowanej. Ich bieg to rodzaj hołdu dla mundurowych, którzy polegli na misji w Afganistanie.
Moi żołnierze postanowili uczcić pamięć żołnierzy, którzy polegli na 12. zmianie w Afganistanie w ten sposób, że wspólnie 50 osób zostało, ochotnicy oczywiście, zgłosili się, aby uczcić pamięć tych żołnierzy poległych i przebiec 10 km wspólnie ku ich pamięci.
Intencji było znacznie więcej, bo bieg w tak dużej grupie osób sprzyjał rozmowom i prezentowaniu swoich zainteresowań i celów. No i należy pamiętać, że szczytna intencja była zapewne motywacją do tego, by pokonywać kolejne kilometry, a trasa nie należy do najłatwiejszych. Swój cel przedstawili także szczecińscy pływacy.
Powstała taka akcja biegiem właśnie zwolnij, szybko zwolnij autyzm, tak?
I biegiem na pomoc jakby zrzesza wokół siebie sportowców, ludzi aktywnych, którzy noszą właśnie takie koszulki, biegają, wspierają aktywnie, przy czym jakby zwiększają społeczną świadomość tego problemu, jak i też zachęcają do tego, żeby gdzieś tam wspierać tą fundację.
Szczeciński półmaraton Gryfa to marka znana w całej Polsce. 35. edycja przyciągnęła biegaczy z całego kraju, w tym osoby znane z ogólnopolskich telewizji. Maciej Kurzajewski, dziennikarz sportowy, tym co zobaczył, był bardzo zaskoczony.
Każdy rok przynosi nam zdecydowanie większą liczbę biegaczy. Ja jestem przekonany, że teraz to będzie rekordowa liczba uczestników półmaratonu Gryfa w Szczecinie. Bardzo się cieszę, bo to tylko pokazuje, że taka akcja jak Biegajmy Razem, którą my też również współtworzymy, Telewizja Polska, dziennikarze sportowi, ma sens. Coraz więcej ludzi w Polsce biega. A Szczecin, wydawało się, że on gdzieś tam leży odłogiem. Nie, tu była zawsze ta dwudziestka, która przerodziła się później w półmaraton. Ja czekam jeszcze tylko na maraton w Szczecinie, a to jest żywy dowód na to, że wszyscy możemy biegać.
Szczecińscy dziennikarze również dali radę, na przykład Artur Ratuszyński z Kuriera Szczecińskiego.
Świetnie przygotowana, świetna atmosfera, mnóstwo ludzi, którzy nam kibicują, trochę przypadkiem, trochę pod filharmonią. Bardzo fajne miasto, bardzo fajne miejsce do biegania.
Ale na starcie i co najważniejsze na mecie nie zabrakło także radnych Szczecina, znanych sportowców, aktorów, lokalnych aktywistów. Wszyscy za cel stawiali sobie pokonanie trasy. Miejsce nie miało znaczenia. Ważny był fakt pokonania siebie i zweryfikowania swojej kondycji fizycznej. Wielu mieszkańców do maratonu przygotowywało się bardzo długo.
Ja akurat nie na półmaraton, tylko na 10 kilometrów, ale tak sobie zobaczyć, jak to wygląda. Fajnie zorganizowane dzisiaj akurat i chciałam wziąć w tym udział.
No od pół roku praktycznie przygotowania są, żeby złamać godzinę 20. Zobaczymy, jak to pójdzie, tak? W Szamotułach biegłem, zabrakło mi 15 sekund.
Do każdego biegu coś tam trzeba przygotować, jakaś odpowiednia dieta przed startem, no i przed siebie, robić swoje. Biega się na co dzień praktycznie, więc niczym innym się nie różni, tylko trzeba szybciej pobiec.
Najlepszy kolejny raz okazał się zawodnik z Kenii. Pokonał prawie 22 km w ciągu 1 godziny, 1 minuty i 16 sekund.
You. I'm happy to be first time in Szczecin.
Kolejny półmaraton już za rok. Przygotowania można jednak zacząć już teraz. Nie od dziś wiadomo, że bieganie to podstawa dobrej kondycji fizycznej, a jeszcze sprawia tyle przyjemności.